Bóg stworzył Arrakis, by ćwiczyć wiernych. Ponoć tak mawiają cali ci Fremeni. Cóż, jeżeli kiedyś któregoś z nich spotkam, powiem mu tylko jedno. No ale zacznijmy od początku.
Approach, prisoner. Show yourself, child.
Ta starucha, która zaraz wyśle ciebie na to piaszczyste pustkowie, to matka wielebna Bene Gesserit. A ten nieszczęśnik tutaj, to ty. Wiedźma dokładnie wypytała o to, kim jesteś i skąd się wziąłeś. Twoja planeta, twoje pochodzenie, twoja profesja. A, gdybyś chciał ściemniać, lepiej tego nie próbuj. Konsekwencje mogą być bardzo bolesne.
Come here. Kneel. Put your hand in the box. I hold at your neck the Gom Jabbar, the high-handed enemy. Don't pull away or you will die. Great plots are afoot in the Imperium, and the currents of intrigue run deeply. Arrakis is the key, and the Fremen... The Fremen are missing. You will go to Arrakis as our agent, prisoner. You have one task. Find the Fremen. Wake the sleeper. There is only one rule. Keep your hand in the box and live. Withdraw it and die. An animal would gnaw off its own hand to escape the pain. And we can only be served by humans. Find the Fremen. Wake the sleeper. You will know when it is done.
Taki jest twój cel. Łatwo powiedzieć, trudniej wykonać. Szukanie Fremenów na Arrakis to jak szukanie igły w stogu siana, a raczej ziarnka piasku w wydmie, którą wydzierają sobie wszystkie frakcje w Imperium. Arrakis. Diuna. Tak, łatwo powiedzieć, trudniej przetrwać.
Przetrwanie to teraz twój główny cel. Arrakis to może i jest kupa piasku, ale nawet tutaj jakoś ludzie żyją. Nie masz broni? Stwórz ją. Nie masz wody? Znajdź ją. Jak nie masz kumpli, to kilku pewnie zdobędziesz.
Now you'll know a thing that a swift attack will force your enemy off balance.
A jak nie miałeś wrogów, to gratulacje, tych dostałeś za darmo. Największa walka czeka cię jednak z planetą. Jak to mawiają, jedz albo zostań zjedzony.
Run! Now!
Gdy już ogarniesz podstawy, będziesz mógł się rozgościć. Jak się okazuje, nawet pośród piachu można znaleźć coś przydatnego. Rośliny, minerały czy nawet złom. Zbieraj co się da i ile się da. A, i spraw sobie nowe wdzianko. Bez filtraka na pustyni długo nie pociągniesz. Zbuduj sobie jakieś schronienie, zapewnij sobie niezbędny do przetrwania osprzęt.
The sub-thief
Korzystaj z dobrodziejstw technologii, szalej do woli, tylko pamiętaj, wszystko musisz złożyć samemu. Jak widzisz, na Arrakis pod dostatkiem masz bujnych oaz, malowniczych jeziorek i rwących potoków. Jeżeli więc chcesz znaleźć wodę, poszukaj najpierw w ludziach i w ich krwi, ale nie pij tego. Wpierw oczyść ich krew z wody. Przynajmniej tak na coś się przydadzą. W końcu jakoś się zadomowisz. Twój nowy koleżka podrzucił ci namiary na ślad po Fremenach. Gdziekolwiek nie wybyli, zostawili coś po sobie. Trzeba przyznać, mieli rozmach i mieli przyprawę. W trakcie jednej z przyprawowych wizji możesz dowiedzieć się więcej o Fremenach niż z jakiegokolwiek imperialnego podręcznika. Jak na moje, to Fremeni nie musieli nigdzie uciekać. Wystarczyło, że odlecieli w wizje takie jak ta. No ale melanż melanżem, A tu robota czeka. Dostałeś zlecenie na oczyszczenie wraku jednego z nieszczęsnych okrętów. Wyruszasz w nocy, nie dlatego, że lubisz światło księżyca, ale bez palącego słońca nad głową łatwiej podróżować. A, moja rada, trzymaj się twardego podłoża. Dłuższy spacerek na pustyni i zaraz zobaczysz, jak czerw zatańczy tango. <laughs> Co tak na mnie patrzysz? A, zastanawiasz się, czy miałem okazję się z nim spotkać. Gdybym to zrobił, to pewnie byś dziś ze mną nie rozmawiał. Ale słyszałem o takich, co to nie mieli ani dość szczęścia, ani dość rozumu. A teraz idź na miejsce i pobróć sobie rączki. Ktoś musi. Pamiętaj, oni na pewno mieli sporo na sumieniu. No nie to co ty, mój ty bohaterze. Korzystaj do woli ze swoich zdolności, w końcu czegoś się uczyłeś. A gdy już załatwisz co trzeba, to zapraszam do pobliskiej faktorii handlowej. Pora zaczerpnąć nieco cywilizacji. A, i byłbym zapomniał. Witamy na Dune. Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Drwal. No i witam was w dzisiejszym materiale poświęconym, no, jak się pewnie domyśliliście, grze Diuna Przebudzenie. Tak się bowiem składa, że po moim ostatnim materiale sprzed paru miesięcy, zapewne widząc we mnie konkretny kawał Duniarza, ponownie uderzyła do mnie ekipa ze studia Funcom właśnie z zaproszeniem do zamkniętych beta testów nowej gry. No i jak gra wygląda, to mam nadzieję dobrze przedstawiłem. Szanowni Państwo, może tę część opisową zacznę tak. Jeżeli ktoś się zastanawiał, jak to w ogóle pyknie, to takie połączenie gry survivalowej z grą M M O R P G, którym właśnie jest Diuna Przebudzenie, no to może skończyć się zastanawiać, bo pozwólcie, że odpowiem, wyszło to naprawdę smacznie. Już po paru minutach gry przekonałem się, że uniwersum Duny było wprost idealne, żeby stworzyć właśnie tego typu grę. Mamy więc z jednej strony tę część stricte survivalową, a więc po prostu musisz przeżyć na Arrakis, które jest miejscem niekoniecznie gościnnym. Musisz więc uważać na swój poziom wody. Nie możesz przebywać zbyt długo na słońcu, no bo inaczej zacznie cię przypiekać. Musisz uważać na burze piaskowe, które pojawiają się od tak i jak nie znajdziesz schronienia, no to sorry memory. No i rzecz jasna, musisz uważać na czerwie pustyni. Także zanim nie zdobędziesz jakiegoś szybkiego pojazdu albo nawet czegoś do latania, swobodny spacerek na przełaj po piasku niestety odpada. No, chyba że chcesz skończyć jako przystawka. Do tych stricte survivalowych mechanik dochodzi oczywiście wytwarzanie, crafting rodzaju wszelakiego. Właściwie to widziałem już takie porównania, że to jest taki Minecraft, tylko że w Dune. No i <laughs> rzeczywiście Tego wytwarzania tutaj jest sporo i tych opcji jest naprawdę dużo. Oczywiście budujemy swoją bazę, a następnie rozwijamy kolejne technologie i wytwarzamy kolejne przedmioty. Crafting jest wyjątkowo, wyjątkowo istotny. No, a żeby wytworzyć przedmioty, to rzecz jasna trzeba zbierać. Więc zbieramy ile wlezie, co jest tym fajniejsze, że za zbieranie samo w sobie dostaje się także doświadczenie. A zbierać można niemal wszystko. Od skał, poprzez minerały, poprzez rośliny, poprzez złom, poprzez rzecz jasna różnorakie składniki mniej lub bardziej dostępne. No i rzecz jasna najfajniejsze przedmioty są tam, gdzie ktoś ich pilnuje. Więc tutaj dochodzi rzecz jasna walka. Walka w swojej obsłudze jest dosyć prosta, chociaż ja akurat wziąłem tą chyba <laughs> najbardziej toporną z klas, czyli typowego Rębajła, a więc mistrza miecza, więc ograniczałem się praktycznie głównie do walki bronią białą. Jednakże w zależności od tego, jaką specjalizację wybierzecie na początku gry, no to właśnie rozwijacie inny styl walki. Możecie walić dystansowo, możecie korzystać z różnych urządzeń, które oczywiście również wytwarzacie, no albo możecie iść moją ścieżką, czyli po prostu kuzia na juzia. I nie będę ukrywał, nie raz i nie dwa otarłem się o zakończenie swej arrakańskiej egzystencji. Także większe starcia warto dobrze rozplanowywać, no i rzecz jasna korzystać i rozwijać swoje umiejętności, bo to jest prawdziwy game changer. W kwestii P V P wypowiadać się nie będę, ponieważ nie zdążyłem go zaczerpnąć z racji tego, że zalogowałem się tak naprawdę na dwa ostatnie dni bytności beta serwerów zamkniętych. Niestety później już zostało one zamknięte, zagrałem około dziesięć godzin, ale spotkałem bytność wielu innych graczy w postaci ich własnych domków. Wracając jednak do meritum, z jednej strony mamy właśnie tę część survivalową, tę część boba budowniczego, minecraftową, że tak powiem, a z drugiej strony mamy rzecz jasna część R P G-ową, bo mamy swoją postać, mamy swoją klasę postaci, zdobywamy poziomy, rozwijamy kolejne punkty umiejętności, lepsze zdolności oczywiście rozwijamy w miastach, gdzie spotkamy nauczycieli, no i rzecz jasna mamy questy. Więcej o fabule mówiłem w moim pierwszym materiale w tym temacie. Jest to ciekawa wariacja na temat fabuły Duny, ponieważ to jest Dunowe uniwersum z krwi i kości, tylko że takie, które różni się jednym malutkim szczególikiem. W tym uniwersum Paul Atryda nigdy się nie narodził, zaś ród Atrydów nigdy nie został skazany, że tak powiem, na zagładę. W związku z tym zarówno oni, jak i Harkonnenowie, jak i Corrinowie, jak i masa innych frakcji próbuje upszcznąć jak największy kawałek Arrakis dla siebie. No i my właśnie lądujemy w samym środku tego wszystkiego i dodatkowo z misją od samej matki wielebnej Bene Gesserit na karku, aby odnaleźć gdzieś tam zaginionych Fremenów. Zapowiada się dobrze, ano zapowiada i naprawdę fabularnie gra przez te parę godzin, jak grałem, naprawdę potrafiła wciągnąć. A tym bardziej, że zadań nie brakuje, bo są zarówno typowe Questy z tablicy ogłoszeń, jak i właśnie questy stricte fabularne. Dla mnie jednak takim największym wow, jakie wniosłem z tej gry, jest sam świat gry. Świat Arrakis jest zrobiony fenomenalnie, a dodatkowego smaczku nadaje to, że gra jest oparta na filmowej licencji. Także wszystkie postaci, lokacje, ekwipunek, pojazdy, muzyka nawet, wszystko to przypomina to, co widzieliśmy w kinowej adaptacji Duny. Także dla mnie, jako dla Duniarza, po prostu już na dzień dobry była imersja sto procent. Bardzo spodobało mi się to, że ta gra ma bardzo niski próg wejścia. Bardzo łatwo jest w tą grę wejść, szybko ogarnąć wszystkie mechaniki, co jak działa. I mówię to jako osoba, która oprócz Minecrafta i Valheima nie miała żadnej styczności z grami survivalowymi, czy też właśnie z miksem między survival i M M O R P G, jak inne gry od studia Funcom. Także jeżeli ja to ogarnąłem, <laughs> to uwierzcie mi, wy też ogarniecie. I wiem, co teraz powiecie, tak? No to materiał sponsorowany jest, Drwalu, także wiadomo, że same superlatywy lecą. Owszem, jest to materiał sponsorowany, jednakże to, co mnie najbardziej cieszy, to jest to, że ta gra naprawdę sprawiła mi ogromną frajdę i że naprawdę nie mogę się doczekać, żeby znowu w nią zagrać. Ba, byłem wręcz wkurzony sam na siebie, że usiadłem dopiero właśnie w ostatnie dni bety i wiecie, gram sobie, gram sobie i nagle serwer wyłączony. No kurka wodna. No trudno się mówi, nie? Jednakże po tych kilku dobrych godzinach, które spędziłem w grze, muszę powiedzieć, że naprawdę szykuje się hicior. No ale słuchajcie, żeby nie było, że wam nawijam makaron na uszy. Przekonajcie się sami. Premiera gry Diuna Przebudzenie ma miejsce dopiero w czerwcu, jednakże już dziewiątego maja rozpoczynają się tym razem otwarte beta testy i będziecie mogli sami usiąść i sami przekonać się, jak ta gra wygląda. Aby zapisać się do beta testów, wystarczy wejść na stronę gry na Steamie, dodać grę do swojej listy życzeń oczywiście i poprosić o dostęp do bety. No i tyle. No a następnie wystarczy sprawdzać maila i czekać na przyznanie dostępu. Wtedy dziewiątego maja można odpalać i będziecie mogli sobie właśnie ograć pierwszy rozdział gry, tak jak to ja miałem okazję. Także sami będziecie mogli się przekonać, że Arrakis jest grzechu warte. Co zaś mogę dodać od siebie? Czekam niecierpliwie na oficjalną premierę, ponieważ już dobrze wiem, że nie odmówię sobie tej przyjemności, żeby jeszcze raz wejść na powierzchnię Arrakis, tym razem na pełnej, i żeby spróbować tam się zadomowić. Tak czy inaczej, stronę gry na Steamie zostawiam wam w opisie materiału, zainteresowanych tamże odsyłam. Co mogę więc dodać na koniec, moi drodzy? Cieszy mnie wielce to, że razem z kinową adaptacją na tapet powraca także i kwestia gier opartych właśnie na świecie Duny. Jest to świetny świat, świetne uniwersum i naprawdę warte tego, żeby się nim zainteresować, zaś Diuna Przebudzenie jest przykładem, jak zrobić to dobrze. Tak czy inaczej, szanowni państwo, piszcie w komentarzach, jak wam się widzi ta gra. Pamiętajcie o linku do gry, zapraszam do beta testów. A póki co, moi drodzy, ode mnie to wszystko. Pora opuścić Arrakis i udać się do prac nad kolejnym materiałem. Pięknie dziękuję za uwagę. Z brodatym pozdrowieniem, Drwal Rębajło.